Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku otwieramy sobie dwie paczuszki. No i tylko niestety w jednej jest i to jeden konik, bo jeszcze czekam na trzy aktualnie, <laughs> więc tak. Otwórzmy najpierw z Monocerusa, jest mniejsza i zaraz do Was wrócę, tylko muszę Was na dół bardziej zrobić, znieść. Ogólnie jakbyście słyszeli jakieś dźwięki, to mój brat i moja siostra i kolega mojej siostry, więc staram się ich zagłuszyć, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Po prostu, słuchajcie, rozcięłam tą folię. Aha. Fajnie. Super. Więc tak. I też sorry za nożyczki, jakie mam, bo są jakieś takie różowo-żółte, takie dla maluchów. Ale to są jedyne nożyczki, które mam przy sobie. Okej. Dobra, folię odkładamy, to nas nie interesuje. Tak wygląda paczka. No i no, tutaj nie ma żadnego konika. Nawet w skali Little Bits. Nie, nie, nie. Jakby ktoś mi tu wszedł, to przepraszam. Ale tak jak mówiłam, tu wszyscy mi teraz będą chodzili. Więc jakby ktoś mi tu wszedł, to przepraszam bardzo. Dobrze. W sumie nareszcie otworzyłam paczkę w miarę szybko. Przynajmniej pierwszą, bo w drugiej no będzie trochę więcej problemu. A, to jest przyklejone! Nie gadajcie. O no. Muszę to rozciąć. Muszę to rozciąć. Okej. Chwila. Jeszcze tutaj, tylko muszę się po palcu nie przyciąć. Dobra. Okej. Jak widzicie, no nie ma tutaj konika. Jest to miękkie. Więc konika tutaj nie będzie. Ale. Mamy tutaj dużo innych fajnych rzeczy. Folię sobie już odłożymy. Mamy tutaj materiały pikowane ogólnie. Dużo ich dosyć kupiłam. Zaraz wam pokażę dokładnie, jakie kolorki. I oprócz pikowanego materiału mamy tutaj również sznurki. W sensie nie sznurki, tylko te Rio Rondo. Nie, chwila. Tu są sznureczki. Ogólnie tasiemek nie było, ale widzę, że chyba z tych sznureczków kantary mi nie wyjdą, więc trochę słabo. Gdzie jest moje Rio Rondo? Halo? Albo mi nie dali Rio Rondo. Chwilka, zobaczę w tych sznureczkach. Może się... Tu. Nie, tu jest tylko paragon, który nas niezbyt interesuje. A nie! Jednak nas interesuje, ja go zgniotłam. A! Tu pewnie będzie ten, o tym Rio Rondo, czy jest, czy nie. Dobra, to ja go sobie lepiej zostawię. Bo nie widzę tej Rio Rondo. No dziwne trochę. Kupowałam na pewno. Zaraz jeszcze to uzgodnimy z moją tatą. A w tej folii nie ma? Czy nie ma? No dziwne trochę. No ale bynajmniej mamy materiał pikowany. Trochę się za dużo naoglądałam poradników i stwierdziłam, że go sama muszę mieć. Mamy taki jasno-różowy. W ogóle jest taki mega szorstki, w sensie no taki dosyć szorstki. Dalej mamy taki... Czekajcie, bo coś tu jeszcze w środku jest. O matko. Dalej mamy taki mega jasno-niebieski. Trochę mi się rozwinął, ale nieważne. Tego położę na różowym. <clears throat> Dalej mamy pomarańczowy, granatowy. Dalej mamy... Ojejku, też mi się odwinął. Dalej mamy czerwony. Dalej mamy jeszcze dużo ich tutaj zostało. O nie, ja tu lepiej zatrzymałam, bo idą tutaj ktoś. Dobra, jestem. Dalej mamy taki pudrowy różowy. Na kamerze wygląda jak biały, no ale musicie mi uwierzyć, on jest taki mleczny, różowy. I dalej mamy taki jeansowy. No taki, tak, taki jeansowy. Bardzo, bardzo podobny kolorek. I tutaj mamy taki, on na stronie Monocerusa był podpisany jako beżowy, no ale tak w rzeczywistości jest biały, a mi właśnie zależało na białym, jeśli chodzi, że chciałam biały. Po prostu. Czemu się tu paragon nie włożył? Włóż tu się. I jeszcze wam te sznurki pokażę, tylko muszę je chyba wyjąć, nie sądzicie? Ojej, one są poszczepiane razem, no nie.
Podwiały mi się tutaj. No nie fajnie. Dobra, chodźcie, chodźcie. Tak wygląda żółty. Może z tego jakiś kantar się uda zrobić, tylko no, gdzie jest moje Rio Rondo? Tak za bardzo muszę zobaczyć, co się tam stało z tym. Tutaj mamy taki zielony. Ała! Się uderzyła. I dalej mamy taki czerwony. Dobra, to ja może schowam. Nie wiem wprawdzie, gdzie jest moje Rio Rondo, no ale nic już na to nie poradzę. Ja się w sumie mogę poradzić, bo pewnie gdzieś... Dobra, nieważne. Czyli podsumowując paczkę z Monocerusa, bo to kupiłam z Monocerusa. Tylko sobie to zamknę ten woreczek z tymi sznurkami. Mamy tutaj mega, mega dużo materiału pikowanego, jak widzicie. I ogólnie przepraszam za mój głos, ale jestem chora trochę i mam zatkany nos i boli mnie gardło, więc tak. Czy to jest... Nie, to nie jest taki sam kolor, dobra. Więc mamy tyle materiału pikowanego, strasznie, strasznie dużo. Oraz moje sznureczki i Rio Rondo, którego nie ma. A więc teraz otwieramy większą paczkę, więc was muszę podnieść do góry. A więc dobrze, przyjeżdża druga paczka. Jest to paczka ze sklepu breyer.pl. Jest tutaj mój trat. Jezus, ja go już chcę. Otwieraj się, ty niedobra paczko. Dawaj mojego konika. Ogólnie ja mogę wam powiedzieć już, jaki to jest konik w sumie. Albo jeszcze nie, poczekacie jeszcze sekundkę chyba. I przekonacie się o tym po prostu sami. Dobra, no nie mogę tego otworzyć. Się rozciąć. O nie! Czy to jest jakoś inaczej zaklejone niż ja bym chciała, żeby to było zaklejone? Czy ja mogę? Dobra. Rozcięłam to po środku lekko. Zepsułam troszeczkę kartonu, ale to chyba już jest nieważne. Ale piękny karton, super. Dzięki, bardzo mi się przyda do życia.
Chodź, chodź, chodź. Czekajcie. Mam paragon, ale akurat tutaj nas to niezbyt interesuje. Kolejny karton. Dobra, i to wszystko chyba. Podniosę chyba was troszkę zaraz, bo nie wiem, czy będziecie widzieli tego konika. Widzicie go. Jest to Lionel. Tak. <laughs> Jaki ty jesteś ładny. Wiecie co? Ja chciałam kupić Catch Me, ale Catch Me jest dosyć podobny w malowaniu co mój koń Shire, rasy Shire, z Breyera. I stwierdziłam, że no mold jest ładny, no podoba mi się. Ale no niestety no malowanie ma bardzo podobne i no nie chciałam mieć takiego podobnego konia. O nie, znowu mam problem z otworzeniem tego. A! No nie chciałam mieć takiego konia podobnego, więc zapytałam się Stelli 807 jaki, czy jest drugi mold Catch Me. Powiedziała, że tak, że jest Lionel. No to na Monocerusie go nie było, więc nie szukajcie na Monocerusie, jeśli ktoś jest zainteresowany Lionelem. Na Monocerusie Lionela nie ma. Jest chyba tylko na Breyer.pl z tego co widziałam, więc... Oj, oj! Ale rozwaliłam teraz. Chyba tak pudełka to nigdy mi się nie zdarzyło rozwalić od Breyera, no ale jak trzeba, to trzeba, nie? Oj, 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 oj. Lionel! Czy to jest katalog? Tak jest. Tak coś mi się wydawało, że to będzie katalog. Takiego katalogu to chyba jeszcze nie mam. Dobra. Mamy Catch Me. Ale on jest fajny! Ja cię kręcę. Dobra, to pora i czas na nasze kochane druciczki. Ja, słuchajcie, stwierdziłam, że oszczędzę wam tego czasu, kiedy będę się z nim męczyła, więc do zaraz, kiedy już go z tych drutów wezmę. Dobra, im więcej tradów, tym w sumie lepiej, bo tym szybciej je otwieram. Co jest? Wychodź mi tutaj. Koniku. No, a bo tutaj drut nie chce przejść, coś tak widzę. Oj, oj. Chwilkę, ja go tutaj naprawię, okej. No i teraz trzeba troszeczkę go tutaj... A, tu jest jeszcze jeden drut, nie zauważyłam go. ZW.
Dobra, ogólnie jeśli ktoś się nie chce męczyć z drutami, to polecam po prostu nożyczkami je przecinać, bo inaczej po prostu może być no trochę trudno. Ja też teraz te druty wszystkie otworzyłam po prostu przecinając je nożyczkami, bo nie mogłam ich inaczej otworzyć, serio. Nie szło w jedną, w drugą, nie szło nic. Okej. Czy Lionel już spadł? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. No to zaraz tutaj zobaczymy. Dobra, tutaj mu zdjęłam to z nogi. No. Tutaj wylatuj drucie. Po prostu spróbuję je wszystkie tam wepchnąć do środka. Wydaje mi się, że to jest chyba najbardziej takie. Okej. O! Wyleciał. Widzicie? Mówiłam. O Boże. Dlaczego tutaj jesteś przyczepiony? A! Druty. Druty są złe i wkurzające. Jeszcze tutaj masz coś na nodze, matko jedyna. Przepraszam. To są moi sąsiedzi, tak. Ja takich krzyków wysłuchuję codziennie. To jest Lionel. Oh my god. Ale on jest ładny! Super. A, jaki ty jesteś ładny! Na pewno się sesja zdjęciowa pojawi na Instagramie. Więc to by było już chyba na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I do zobaczenia. Pa!